Według mnie niepokojące jest, kiedy dziecko odczuwa strach przebywając we własnym domu, kiedy rodzice wywierają presję pod względem nauki, pod względem zachowania, kiedy też rodzice nie biorą pod uwagę problemów dzieci i kiedy brakuje właśnie porozumienia i takiego kontaktu pokoleń ze sobą.
Niepokoić może na pewno fakt, kiedy rodzice nie są w stanie przyjąć perspektywy swojego dziecka, które uczy się tak naprawdę poznawać świat, odkrywa siebie, odkrywa swoje emocje, uczy się tak naprawdę komunikacji. Kiedy rodzice często mają już bagaż doświadczeń, bagaż wspomnień i stosują pewne mechanizmy już automatycznie i ciężko jest im się postawić w sytuacji swojego dziecka.
Kiedy dorosły patrzy na młodego z góry, a bo ty jesteś młodszy, to ty nic nie wiesz o życiu, nie masz nic ciekawego do powiedzenia, po co cię będę słuchał, twoje problemy są nieważne, twoje radości, co z tego, nie? Jakby w takich sytuacjach, kiedy młody czuje, że jest traktowany z dystansem, jest traktowany lekceważąco, no to to będzie budziło, rodziło nowe problemy, nie? Że dziecko się będzie zamykało w sobie, nie będzie potrafiło się podzielić czymś trudnym, czymś dobrym i nie będzie szukało pomocy, bo będzie wiedziało, że nie będzie tego oparcia.
Niepokojącym sygnałem jest, gdy dziecko boi się przyjść do rodziców z ważną sprawą, ponieważ obawia się wyśmiania, kary albo po prostu braku zainteresowania.
Brakuje rozmowy i zainteresowania drugim człowiekiem. I kiedy rodzic myśli, że różne problemy i kłótnie można rozwiązać ciszą, a nie spokojną rozmową.
To jest przede wszystkim przekraczanie komfortu psychicznego, fizycznego, duchowego i społecznego.
Niepokojącym zachowaniem rówieśników wobec siebie może być sytuacja, kiedy jedna osoba jest odrzucana ze względu na różnice i stara się na siłę podporządkować i przypodobać innym, mimo tego, że tak naprawdę się taka nie czuje.
Niepokojące jest, kiedy ktoś w społeczeństwie zostaje zepchnięty na bok, jego problemy są bagatelizowane i kiedy pozostała część grupy wyśmiewa się z niego i nie akceptuje go takim, jakim jest.
Nietraktowanie relacji na poważnie, czyli wywyższanie się jednej osoby nad drugą.
Myślę przede wszystkim odbieranie godności przez różne głupie zachowania.
Bardzo niepokojące może być, kiedy szukamy jakiejś rozrywki, spędzania czasu, wykorzystując do tego inne osoby, to znaczy żywiąc się kosztem czyjejś osoby przez jakieś obmowy, oszczerstwa, czy po prostu jakieś żarty, które z czasem stają się nie do zniesienia.
Yy, wszystkie sytuacje, które będą prowadziły do naszej izolacji. Kiedy widzimy, że ktoś próbuje nas odizolować, czy to od siebie, czy to od całej grupy, albo być taką jedyną osobą w naszym kręgu, że my będziemy się sztucznie odcinać od innych i będzie w nas takie poczucie, że jeżeli ta osoba się od nas odwróci, to zostaniemy sami jak palec. A to wcale nie musi być prawda, bo wokół nas jest naprawdę wielu wspaniałych ludzi, którzy mogą być dla nas podporą. W filmach lubią nam mówić, o, jesteś moim całym światem. I tutaj na przykład nie podoba mi się takie podejście, kiedy właśnie ta jedna osoba jest naszym całym światem albo próbuje nim być, że w naszym świecie teraz nie ma miejsca na naszą rodzinę, naszych przyjaciół, na nasze marzenia, nasze problemy, nasze uczucia, kiedy wszystko sprowadza się tylko do tej jednej osoby i kiedy ta osoba na nas jakby oswaja nas z takim myśleniem, że my bez niej nic nie znaczymy, że my jesteśmy nikim bez tej osoby.
Jedna osoba narzuca swoje zdanie, swoje poglądy drugiej połówce i zapomina o tym, że ona jest tak samo ważna w tej relacji i powinna się czuć tak samo dobrze.
Niepokojący może być, jeśli jedna ze stron nie traktuje tej relacji na poważnie, bagatelizuje problemy drugiej i sztucznie daje do zrozumienia, że wszystko jest dobrze.
Nadaje się niebezpieczne tempo. Coraz mniej patrzy się na drugą osobę, na odczuwanie emocji, na pogłębianie tej prawdziwej relacji, a zaczyna chodzić tylko o zaspoko- zaspokajanie jakichś swoich potrzeb, tęsknot, tego, czego nam w życiu brakowało, albo je, bo baliśmy się tego powiedzieć.
W relacji chłopak-dziewczyna myślę, że jest dużo tak zwanych czerwonych flag i jakby każdy oczekuje czegoś innego od relacji, ale dla mnie jednym z takich niepokojących bodźców jest to, kiedy partner nie szanowałby moich wartości, moich przekonań, na przykład religijnych.
Niepokojące jest, kiedy tak naprawdę sukces zawodowy, kariera staje się ważniejsza niż uczucie, ponieważ wtedy ta miłość wygasa i kiedy jedna osoba staje się zaborcza, kontroluje drugą osobę, taka relacja jest bardzo toksyczna i niebezpieczna.
Czasem bywa tak, że pewne zachowania was niepokoją, budzą wasze wątpliwości. Chciałbym was zachęcić do tego, byście dzielili się waszymi wątpliwościami, jakimiś waszymi lękami, spostrzeżeniami z osobami, które są dla was zaufane. Chodzi o to, by ta osoba udzieliła wam ewentualnej pomocy, jakiegoś wsparcia. Nie chodzi tutaj o podnoszenie jakiegoś skandalu. Bywa i tak, że ta osoba nakreśli wam to też z innej strony, zobiektywizuje to i to w jakiś sposób może wam pomóc. Takie dzielenie się wątpliwościami prowadzi do oczyszczenia we wspólnocie, do korygowania jakichś takich zachowań, które budzą naszą wątpliwość, albo może to zapobiec jakiejś tragedii, jakiejś takiej nieprzyjemnej, smutnej, raniącej sytuacji. Pamiętajcie o tym, że macie prawo do swoich bezpiecznych granic i nikt we wspólnocie parafialnej nie może tej granicy przekraczać. Wszelka przemoc, zarówno słowna, jak i czyn, nie mogą mieć miejsca we wspólnocie, bo tak sobie to rozważaliście ostatnio, wspólnota parafialna ma być bezpieczna. Dzisiaj troszkę trudny temat. Porozmawiacie sobie o niepokojących zachowaniach. Zachęcam do szczerości, do otwartości, bo to prowadzi do oczyszczenia i prowadzi do tego, by nasze wspólnoty, które działają przy parafii, były bezpieczne.